Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będą trzy ostatnie premiery. Dwie wznowy i jedna chyba premiera, bo nie przypominam sobie, żeby było to I Love Big Cash za 10 zł. Chyba było za 5. Czarny diament, czyli wznowienie, mega linie, wznowienie, no i ten Big Cash. Mamy tak, 20, 40, 60, 80 zł z każdej ze zdrapek po dwie sztuki. W czarnym diamencie, no wiadomo, 5 liczb do odkrycia. Jak znajdziemy, wygrywamy przypisaną kwotę, dwa symbole, gwiazdka i diament, który mnoży wygraną. Stopni 9. Pierwszy stopień to jest 500 tysięcy. No mega linię to wiadomo. Wydrapałam już po pół symboli. Na razie nic tu się nie wydarzyło. Mamy bonus, w którym musimy znaleźć dolarka i ułożyć linię. Wtedy coś tam można wygrać. Stopni jest 11. Pierwszy stopień to jest 410 tysięcy. No i śmiesznie, bo zdrapka za dyszkę ma pierwszy stopień 500 tysięcy, a zdrapka za 20 zł 410. Wydawało się by się, że powinno być więcej, ale no nie, nie dają. I Love Big Cash. 5 symboli musimy znaleźć. 5 symboli, mówię, 5 liczb wygrywających. Jak znajdziemy którąś, to wygrywamy przypisaną kwotę, a dodatkowo dwa symbole. Napis cash, zabieraj łapkę. Napis cash wygrywamy przypisaną kwotę i napis takiego stosu monet wtedy mnożymy razy 2. Dobra, zaczniemy może od tego diamentu. Później zrobimy linię, tak chronologicznie, tak jak wchodziły te zdrapki. I zaczynamy. Przyszłaś poprzeszkadzać, tak? Milka, przyszłaś poprzeszkadzać. Dobra, numerek 6. I mamy tak, 38. To przyklep, żeby było szczęśliwie chociaż. 5, 14, 15 i 31. Sprawdzamy. 2, 34, 26, 35, 13, 21. Nie przewracaj mi, dobra? 12, 37, 24, jedyneczka, 19, 27, 39, 32, 18. Tu mamy 16, 3, 9, 40 i 25, czyli nic tu nie ma. Oj nie, Niunia, nie wchodź mi na plecy. Nie wchodź mi na plecy. Musisz zejść, przepraszam Cię bardzo, ale będziesz przeszkadzać. Pierwsza zdrapka pusta, drugi diamencik, siódemeczka i sprawdzamy. 32, 9, 33, 18 i 39, 17, 34, 24, 16, 11, 6, 31, 23, 13, 37, 28, 25, piątka, 14, 27. No i ostatni rządek mamy 3, 40, 4, 7 i 8, pusto. BED, czyli czarny diament przegrany. Robimy linię. Niunia. Ach, ty to jesteś rozrabiara. Rozrabiara jesteś. Kolejny symbol. Mamy flaminga. Jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, tutaj piąty i szósty. Dobrze, teraz od dołu może popcorn. Niuńka, bo mi tam trzymasz i przeszkadzasz. Ach, zaraz przewrócisz. Puszczaj, nie gryź. Ach, zbóju ty jeden. Niunia, no, Mila. Uciekaj. Popcorn, popcorn, popcorn. Się człowiek nie może skupić. Tu korona by się przydała. Lodziki. Jeszcze tutaj popcorn na górze. Kolejny symbol kokos. Jest jeden i drugi. Dalej, co my tu mamy? Serduszko. Serduszko. Jest. Tylko raz. Teraz będzie aparat. 3 i czwarty. Kolejny symbol. Liść. Szukam liści. Tu są.
I teraz mi po nodze wchodzi. Och Boże. Oj, to jest rozbójnik. Liść. Auto. Auto, auto. Dobra, chyba wszystkie. Kolejny symbol. Wisienki. Chyba gdzieś widziałam. Tutaj jedne. Dalej, następny symbol tęcza. Dobrze. Kolejny symbol słońce. Już jest kilka takich linii, gdzie brakuje po jednym symbolu. Ale czy coś z tego wyjdzie? Teraz mamy kości. Gwiazdka, piórko, prezent, korona, lody, kłódka, motylek. No tu korona, kłódki. Dobra. Kolejny symbol. Podkowa. Podkowy chyba nie było. No nie widzę. Przedostatni żółw. Żółwie, żółwie. Tutaj jest. Tutaj. Tu flaminga ominęłam. No i ostatni symbol. Dzwonek. Ten dzwonek nic nie daje. Tutaj kłódki brakowało, tu motyla. Tu flamingo ominęłam też. No i koniec dzwonków. W bonusie świnka za stówkę, a kontrolne różne, więc musiałoby być dużo więcej niż zwrot, żeby te kontrolne się różniły. Dobra, tu by się przydał aparat, kokos. Na razie mamy prezent. Prezencik. Tylko raz. Dzwonek.
Jeden dzwoneczek i drugi. Kolejny symbol. Popcorn. Popcorn. Tu jest jeden, drugi, trzeci. Diamencik. Diamencik, diamencik tu i tu. I więcej nie ma. Klapki są. Tu dwa razy i tu jeszcze jedne. Dobra, kolejny symbol. Podkowa gdzieś chyba była. Tutaj jedna. Łódź. No i co tu się wydarzy? Czy coś się wydarzy? Moneta. Jest jedna. Więcej nie widzę. Piórko. Piórko. Tutaj też jedno samotne. Kolejny symbol tęcza. No, liście, aparaty. Tutaj też aparat. I tu aparat. Kolejny symbol, naszyjnik. Dobra, dobrze. Następny. Arbuz. Kości nie było? Nie. Niunia, bo przewrócisz, miśka. Ty to jesteś łobuz. Co ja teraz? Arbuza, tak? Arbuza. Dobrze, wydrapany. Teraz kokosek. Mamy linię. Jest. Kokos daje linię.
To chociaż jakiś zwrot będzie. Albo może więcej. Teraz kluczyk, kluczyk i kluczyk. Jedna linia jest. Sprawdzamy bonus. W bonusie lustro, a linia daje nam 40 zł, czyli linie się zwróciły. Linie się zwróciły. Dobrze, to teraz ten I Love Big Cash. Numerek 20. I szukamy tak: 26, 19, 34, 11 i 13. 24, 55, 29, mamy 34. Jest trafienie. 31, 38, 59, 52, 47, 42, 15, 33, 43, 54, 45, 44, 22, 41, 27 i 14, czyli jedno trafienie i tutaj mamy 20 zł. Fajnie. Niunia, ale ty jesteś uparciuszek. Ja Was bardzo przepraszam, no ale ona jest jakaś taka dzisiaj strasznie pobudzona. Druga śpi sobie grzecznie, a ta lata w tej z powrotem. I ostatnia zdrapeczka na dzisiaj. 21 numerek. I tutaj szukamy 43, 38, 21, 19 i 56. 32, 22, 17, 53, 36, 57, 34, 28, 33, 41, 16, 51, 29, 47, 49. No i ostatnie to 44, 35, 11, 45 i 54. Czyli tutaj nic. PD.
No i tak, na 6 zdrapek dwie wygrały, ale mamy no więcej niż zwrot, tak? Tutaj było 20 zł, tu 40, więc 60 zł na 80 wydane. Nie jest najgorzej. Jeszcze jakby ten czarny diament chociaż raz dał zwrocik, to by było po jednej z rodzaju, ale no niestety, może następnym razem. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka. Widzimy się w następnym filmiku. Buziaczki, pozdrawiam, pa pa.